I siemandero, są nowe zabawki, no to trzeba się trochę pobawić. Kasetkę wrzuciłem. Na samym początku jest Wigilia z dwa tysiące drugiego roku, to już sobie to darowałem, żeby wam to pokazywać. Po tym jest kawałek filmu jakiegoś, który chyba nie jest podpisany na tej kasecie maszynowo, bo tam są dwa tytuły, ale jak widzę, się to nie zgadza. I teraz będzie można zobaczyć to, co teraz się pojawi za chwil kilka, a będzie to film, ja już wiem, ale wam powiem, że to jest Czerwony Skorpion dwa, Knapik czyta.
Skorpion dwa.
No i dalej kolejne kasetki przewijam i działamy. I kolejna kasetka, tytuł zgadza się z tym, co jest podpisane.
Bracia i ja. Trzech małolatów ninja.
Póki co, przewijamy. I kolejny tytuł na tej kasetce też się zgadza.
Prototyp.
I lecimy dalej. I następna kaseta z Osbornami podpisana. Nie wierzyłem do końca, że będzie, ale jednak jest. Przewijam dalej. No i po tym jest jeszcze dokument o Ozim, wszystko nagrane w L P, dlatego tak głupkowo to odtwarza odtwarzacz, bo nie ma tej funkcji w nim. No i w sumie to by było na tyle, ale jeszcze na sam koniec ciekawostka, czy się ktoś spotkał z podobnym potraktowaniem kasety. Ja jeszcze nie, pierwszy raz coś takiego widzę i już poczyniłem kroki, bo ktoś myślał, że ja tego nie odzyskam, no to się grubo myli, bo ja to oczywiście odzyskam. Da się, rozkręciłem. Znaczy gwoli formalności, tylko żeby sprawdzić, co tam jest i czemu tak chciał ktoś to za, że tak powiem, <laughs> nie wiem co zrobić z tym. Zepsuć, o, może to jest dobre słowo, Z też mi pasowało. Jak widać, są nacięcia, spalenizna, swąd jakiś, który pewnie stąd się wydobywał. No ale i tak mu to nie ujdzie na sucho, bo ja to przerobię. Oczywiście efekty będziecie widzieli, jak się tylko uda, bo trzeba całą rolkę, bo już z jednej przerzuciłem na drugą i z tej pierwszej, którą tutaj widzicie, o, jest ona cała nawinięta, trzeba ją po prostu przerzucić na e, normalną, czyli cała obudowa, wszystko do wymiany. No będziemy się bawić w doktora. Także jak to się mówi, jak tylko będę miał zrobioną, to będziemy ją odtwarzać i z ciekawości zobaczymy, jakie straty zostały zrobione przez te nadpalenie. I tyle dzisiaj. Na razie, hojo!